Pach, uła, poszło. Prawie 3,5 tysiąca dolarów, bo okazało się, że właściwie szachy 5D, nie wiem, nie chcą działać. Czy Chiny wiedzą o tym, że się już prawie dogadały ze Stanami Zjednoczonymi? To oczywiście nie wiadomo, bo Chiny jakby nie sprawiają wrażenia, że już się witają z gąską. Wzywa do tego, żeby właściwie się trochę uspokoić. Witam w kolejnym odcinku GoldWeeka. Kolejny piątek, kolejny GoldWeek. Zobaczmy, co w tym tygodniu działo się na rynku metali szlachetnych. Zaczynamy oczywiście w Goldweeku, jak zawsze, od ceny kruszcu, a cena kruszcu znowu nam spłatała figla. W tym sensie, że nasza maszyna, nasz licznik znowu trzeba uruchomić. W związku z tym zaktualizujmy go najpierw, zobaczmy, jak sytuacja wyglądała przynajmniej przez pierwszą połowę tego tygodnia, ponieważ potem trochę się zmieniło, ale o tym za chwilę. Póki co konkretnie od zeszłego tygodnia sytuacja zmieniła się dwukrotnie, jeśli chodzi o sam licznik, to znaczy najpierw ATH, które trzeba odnotować, to było 3430 dolarów, a potem nagle pach, uła, poszło prawie 3,5 tysiąca dolarów, a dokładnie w cenie spotowej to 3499 dolarów i to jest aktualnie najwyższa cena kruszcu w historii, jeśli bierzemy pod uwagę ceny spotowe. Na kontraktach terminowych oczywiście cena złota przekroczyła tą barierę 3,5 tysiąca dolarów amerykańskich za uncję. Przypomnę tylko, że wiele banków na początku tego roku, albo tak naprawdę jeszcze całkiem niedawno mówiło, że to jest ten poziom, które złoto może w tym roku osiągnąć. No to mamy właściwie końcówkę kwietnia, no i już mamy ten poziom znowu osiągnięty i przebity. My mówimy tutaj na liczniku o cenie spotowej, nie mówimy o cenie kontraktowej. Cena kontraktów jest zawsze delikatnie wyższa, ponieważ mówimy tutaj o złocie, które będzie sprzedawane w przyszłości tak naprawdę, w związku z tym ta cena zawiera w sobie jeszcze ten element upływającego czasu. Dlatego w cenie spotowej mamy 27 rekordów cen złota w tym roku. Jak to wygląda w złotówce? W złotówce to wygląda w ten sposób, że dzisiaj za 1 gram złota w Goldsaverze zapłacimy 428 zł i 34 grosze, czyli ta końcóweczka groszowa zawsze jest, bo zawsze liczymy dokładnie. Jedna uncja, czyli jedna sztabka, gdybyśmy chcieli dziś kupić jedną sztabkę w Goldsaverze właśnie, zapłacilibyśmy za nią 13 321 zł i uwaga, końcówka groszowa, która wynosi w tym wypadku 30 groszy. Dlaczego to warto zwrócić uwagę na tą cenę? Otóż dlatego, że po tym osiągnięciu najwyższej ceny w historii, czyli 3,5 tysiąca dolarów niemalże, na rynku doszło do właściwie można powiedzieć korekty. Korekta to jest taki stan, w którym cena danego aktywa spada znacznie w bardzo krótkim czasie, albo nie krótkim, ale generalnie spada. W naszym wypadku, to znaczy jeśli chodzi o złoto, spadło bardzo szybko, spadło o właściwie 5%, czy właściwie mniej niż 5%, czy więcej niż 5%, jeśli sumujemy konkretne dni, bo w tej chwili cena spotowa wynosi 3300 dolarów, mniej więcej, nawet trochę poniżej, czyli jesteśmy poniżej o 200 dolarów w stosunku do tego rekordu. A dlaczego? Dlatego, że no, jak to zwykle bywa, po pierwsze po osiągnięciu tego najwyższego punktu w historii, część inwestorów postanowiła wycofać się, to znaczy zrealizować zyski, a inni zareagowali na to, co się dzieje na rynkach światowych, a przede wszystkim co robi administracja Trumpa i co się dzieje w ogóle, jeśli chodzi o wojnę handlową. O tym, co się dzieje, za chwilę w szczegółach dopowiem. No w każdym razie na początku tego tygodnia ta cena spadła tak bardzo, bo okazało się, że właściwie szachy 5D, nie wiem, nie chcą działać. Może wracamy do szachów takich zwykłych, tradycyjnych. Nie wiem. O szachach jeszcze pewnie porozmawiamy. Może nie dzisiaj, ale kiedy indziej. Natomiast ogólnie rzecz biorąc nastąpiło wielkie rozprężenie na rynku, bo Stany Zjednoczone wycofały się z części swoich wcześniejszych postulatów. Za chwilę o tym w szczegółach, więc przejdźmy może do tych trzech najważniejszych punktów. Ale zanim przejdziemy, to jeszcze po pierwsze, jeśli te materiały są dla Was interesujące i ciekawe, to bardzo proszę Was o subskrypcję. To zawsze pomaga kanałowi do tego, żeby informacje o złocie, o tym, co się dzieje, docierały do jak największej liczby ludzi na bieżąco, bo temat złota będzie z nami bardzo długo. Temat, który już ten czas, kiedy złoto było traktowane jako właściwie nic nieznaczące aktywo, my o tym wiedzieliśmy zawsze, że to nie jest prawda. No i teraz wszyscy się o tym przekonują, że jednak na złoto warto zwracać uwagę. Dlatego proszę o suba, proszę o lajki dla tego materiału i dla wszystkich pozostałych. Oczywiście zachęcam również do tego, żeby zapoznać się z ofertą sklepu Goldsaver i skorzystać z kodu rabatowego GoldWeek, jeśli ktoś jeszcze klientem nie jest, a chciałby zobaczyć, jak to działa, to 100 zł do pierwszej sztabki z kodem GoldWeek. Bardzo serdecznie zapraszam. A teraz przejdźmy do trzech punktów. Pierwszy punkt to oczywiście Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone najpierw wielkie, pod koniec ubiegłego tygodnia. Najpierw oczywiście komunikat, o czym już mówiliśmy w zeszłym tygodniu, o tym, że no, na razie Fed nie podejmie żadnych decyzji, jeśli chodzi o o stopy procentowe trzeba poczekać, zobaczyć, co się dzieje, a no i wiadomo, taki komunikat ze strony Jeroma Powella tylko rozpalił wielkiego fana social mediów, czyli czy social mediów, jak to mówią, czyli Donalda Trumpa. Donald Trump postanowił od razu skomentować, że tutaj wiadomo, że Fed jest spóźniony, a Jerome Powell jest w ogóle spóźniony czy opóźniony, jakkolwiek byśmy chcieli to tłumaczyć. W każdym razie potem doszły do nas informacje, że wydaje się, że tutaj Donald Trump może próbować usunąć Jerome'a Powella z funkcji szefa Fedu, że robi ku temu jakieś podchody. To bardzo mocno zaczęło oddziaływać na rynki w obawie o to, że tak naprawdę Fed jako instytucja niezależna może utracić ten status poprzez jakieś wielkie ingerencje i wielkie zmiany w tym kontekście dla właśnie banku i dla zaufania tak naprawdę do amerykańskiej waluty. W związku z tym to spowodowało, że ta cena w poniedziałek wybiła tak bardzo. W poniedziałek po pierwsze, potem już jak ta cena tak wybiła, to dostaliśmy komunikat, że właściwie to prawie, że Donald Trump żartował. To znaczy on nie ma zamiaru tutaj nic robić z Jerome Powellem. Jerome Powell po prostu jest spóźniony, no i szkoda, że jest spóźniony, no ale jak jest spóźniony, to jest spóźniony. No i w sumie to właściwie Donald Trump powiedział, no to sobie poradzimy inaczej. Potem jeszcze Scott Bessent powiedział, że właściwie deal z Chińczykami, czyli z Chinami, właściwie jest już prawie że na stole, za chwilę się dogadamy, w związku z tym taryfy zostaną obniżone. Donald Trump również powiedział, tak, tutaj możemy obniżyć te taryfy i tak dalej. I to spowodowało, że to wszystko, że rynki zareagowały bardzo entuzjastycznie na to. Złoto zaczęło również tracić wtedy na wartości, a giełdy zaczęły zyskiwać, spółki konkretne zaczęły znowu wzrastać. Znowu się na giełdzie zrobiło zielono. Czy Chiny wiedzą o tym, że się już prawie dogadały ze Stanami Zjednoczonymi? To oczywiście nie wiadomo, bo Chiny jakby nie sprawiają wrażenia, że już się witają z gąską, a wręcz przeciwnie, momentami można odnieść wrażenie, że one bardzo chętnie się dogadają, ale na własnych warunkach. Podobnie jeśli chodzi o konflikt na Ukrainie. To znaczy tutaj też Donald Trump mówi, że się właściwie z Rosją dogadał, no tylko przeszkadza wiadomo kto, czyli Ukraina z punktu widzenia Donalda Trumpa. Czy ten deal będzie, czy go nie będzie, to oczywiście zobaczymy. Pertraktacje w tym tygodniu również trwały. Wydaje się, że przynajmniej Ukraina jest otwarta na to, żeby w jakimś sensie zakończyć ten absurdalny konflikt. No ale wszystko wskazuje na to, że nie dość, że została Tutaj bardzo poważnie osłabiona przez ten konflikt, jeśli chodzi o gospodarcze straty, które są no, olbrzymie po prostu. Jeszcze stracą do tego, według tego planu teoretycznie, tak jak podają przynajmniej media, mają stracić tereny, które Rosjanie zajęli. W związku z tym będzie nie dość, że dostała olbrzymi cios, to jeszcze dostanie większy, bo tak naprawdę mimo, że broniła się dzielnie, to jeszcze nie wiadomo, czy po prostu nie będzie musiała się pogodzić z tym, że Rosja właściwie weźmie wszystko, co chciała, przynajmniej na razie, bo według Donalda Trumpa to zakończy konflikt, ale według wszystkich analityków, zresztą myślę, że tu w Europie zdecydowanie wszyscy czują, że zamknięcie tego tematu w taki sposób wcale nie spowoduje, że Rosja się uspokoi, tylko właściwie nabierze apetytu na to, żeby za parę lat spróbować jakiegoś podobnego kroku. Zobaczymy, pożyjemy. No, wszystko jedno. W każdym razie, biorąc pod uwagę obecną sytuację i obniżenie, czy ewentualnie zamknięcie tego konfliktu może działać dobrze dla rynków, bo to jest zawsze jakaś stabilizacja i to również wpływa na cenę kruszcu. Zobaczymy. W każdym razie banki inwestycyjne, ale nie tylko, również inni wielcy gracze na świecie, którzy handlują metalami szlachetnymi, mówią o tym, że złoto wcale nie skończyło swojego rajdu w górę. Deutsche Bank, Commerzbank, wszystkie podnoszą swoje prognozy, jeśli chodzi o cenę kruszcu w najbliższym terminie. Również PAMP między innymi, czyli jeden z największych producentów złota na świecie, mówi, że złoto osiągnie niedługo cenę 3700 dolarów amerykańskich za uncję. No, więc tutaj będziemy rozglądać. W każdym razie sytuacja wcale się nie uspokoiła, bo właściwie chaos jest jeszcze większy, bo decyzje administracji Trumpa są również trudno zrozumiałe i absolutnie nieprzewidywalne. W związku z tym to, że dzisiaj mamy odprężenie, wydaje się, nie musi to oznaczać, że za tydzień sytuacja się diametralnie nie zmieni. Teraz przechodzimy do Japonii. A Japonia, która jest, przypomnę, największym właścicielem długu amerykańskiego, jeśli chodzi o państwa zewnętrzne, to znaczy mają ponad 1 bilion dolarów w obligacjach amerykańskich, wzywa do tego, żeby właściwie się trochę uspokoić. To znaczy władze japońskie, władze Japonii, a właściwie, a konkretnie japoński minister finansów wzywa do tego, wzywa państwa G20 do tego, żeby jakieś rozwiązanie przyjąć, żeby ta polityka, ta wojna handlowa, czy polityka ceł, przebijania się na te cła i tak dalej, żeby ją jakoś opanować, bo to doprowadzi ostatecznie do, już nawet nie chodzi o konkretne kraje, ale w ogóle do załamania się gospodarki światowej, bo to wcale nie służy. Destabilizują się w ten sposób rynki finansowe, firmy ponoszą wielkie straty, nikt nie wie, co będzie.
No i to nikomu nie służy, koniec końców. Wydaje się, że powinniśmy już przyjąć, że to, co było, już nie wróci. Właściwie apel japońskiego ministra finansów to jest apel o to, żeby skoro to, co było, było po prostu, już nie wróci, to znaczy, że trzeba się zastanowić nad przyjęciem jakichś nowych reguł, zacząć i usiąść rozmawiać o jakimś nowym wyglądzie systemu światowego. No i być może taką dyskusję trzeba podjąć, bo wydaje się, że tam nowy ład międzynarodowy ład gospodarczy jakoś zaczyna się na naszych oczach wykluwać. Absolutnie nie wiemy, jak on będzie wyglądał, ale wydaje się, że to jest ten moment, w którym trzeba się nad tym zastanawiać i zacząć układać te rzeczy na nowo, bo sytuacja taka, jaka jest, jest nie do wytrzymania. Wczoraj również Scott Bessent, czyli sekretarz Skarbu Stanów Zjednoczonych, prowadził dyskusję ze swoim japońskim odpowiednikiem o tym, jak tą sytuację można ustabilizować. Będziemy tę sytuację śledzić, bo to jest fundamentalnie ważne dla rynków finansowych, ale również oczywiście z perspektywy metali szlachetnych. Musimy wiedzieć o tym, co będzie się działo. Punkt trzeci, wracamy tutaj na polskie podwórko i na polskim podwórku, uwaga, mamy parę ciekawych informacji, jeśli chodzi o to, co się dzieje głównie za sprawą Narodowego Banku Polskiego. Po pierwsze jest informacja o tym, że tak naprawdę osiągnęliśmy już 500 ton kruszcu, to znaczy NBP dokonał kolejnych zakupów i w tej chwili już ponad 20% naszych rezerw zdeponowanych jest w złocie, a tych ton kruszcu mamy w tej chwili prawie 500. Prawie 500 to prawie tyle, ile ma Europejski Bank Centralny, czyli ten bank, który odpowiada za emisję euro w całej strefie euro. W związku z tym, no, sąsiedztwo, powiedziałbym, niebagatelne. Przez to, że mamy tyle tego złota, jesteśmy blisko pierwszej dziesiątki państw na świecie, które to złoto posiadają, jeśli chodzi o wielkość rezerw, to znaczy mówię o wolumenie, mówię o tych tonach, nie mówię o nie wiem, procencie, jaki to złoto stanowi w rezerwach, bo tutaj jest różnie. Państwa zachodnie generalnie poprzez to, że kiedyś tego złota posiadły dużo, tego złota mają dużo więcej, również procentowo, jeśli chodzi o własne rezerwy. Więc to jest pierwsza informacja. Cel zarządu Narodowego Banku Polskiego, który sobie postawił w zeszłym roku, zarząd właśnie został osiągnięty. O tym poinformował wielce zadowolony Adam Glapiński. Do tego doszły jeszcze jakieś tam informacje o tym, ile żeśmy na tym zarobili i tak dalej, i tak dalej. O tym, co robi bank centralny ze złotem, o tym rozmawialiśmy, o tym, czy zarobiliśmy, czy nie, to w ogóle nie jest temat do dyskusji jeśli chodzi o to, w jaki sposób zarządza się rezerwami złota przez Narodowy Bank. Ale jeszcze jest jedna ciekawa informacja, jeśli chodzi o Narodowy Bank Polski. Otóż wszystko wskazuje na to, że w kolejnym miesiącu, czyli w maju, tak przynajmniej już banki wyceniają, analitycy o tym mówią, dojdzie jednak do obniżki stóp procentowych. Jeszcze niedawno mówiłem o tym, że prezes Adam Glapiński mówił: nie, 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 w tym roku absolutnie, 2026 najwcześniej. A tymczasem sytuacja się zmieniła na tyle, że już może w maju dojdzie do pierwszej obniżki stóp procentowych w tym roku i nie będzie to pewnie pierwsza obniżka i jedyna obniżka, bo za nią pójdą prawdopodobnie kolejne. Zobaczymy, jeśli do niej dojdzie, jak będzie ona oczywiście głęboka. Dlaczego? No, zmienia się sytuacja gospodarcza, to znaczy wiemy o tym, że Narodowy Bank Polski obniżał stopy procentowe wtedy, kiedy nikt tego nie robił, natomiast wtedy, kiedy wszyscy to robili, postanowił zachować się odwrotnie i tego nie robił. W związku z tym to, że teraz nagle zmieni swoje zdanie i zmienił je również prezes Glapiński, który ostatnio mówił, że jest tutaj bardzo gołębi, no to oznacza, że sytuacja po prostu na świecie również dojrzewa do tego i również dane gospodarcze z Polski według wielu uzasadniają jakąś formę obniżki stóp procentowych. Czy do niej dojdzie w maju, to oczywiście się przekonamy, natomiast rzeczywiście wcześniej inni członkowie Rady Polityki Pieniężnej mówili o tym, że ta obniżka, przestrzeń na obniżkę jest i ona powinna się zadziać w pierwszej połowie tego roku, ale czy tak będzie, no to oczywiście zobaczymy. No w tej chwili, skoro Adam Glapiński mówi o tym, że jest on na to otwarty, no to bardzo możliwe, że tak się zadzieje już teraz. Banki póki co już zaczęły wyceniać tą obniżkę, bo WIBOR zaczął spadać. WIBOR, czyli ta stawka, po której banki, <clears throat> przepraszam, pożyczają sobie pieniądze, zaczęła spadać, w związku z tym już potencjalna obniżka jest przez banki wyceniana, dlatego no, czekamy na maj, zobaczymy, co się wydarzy. Jeszcze co na blogu? Na blogu mamy trochę tekstów. Zachęcam do tego, żeby się z nimi zapoznać, nawet jeśli niekoniecznie są nowe, to jest dużo informacji ciekawych o tym, w jaki sposób sobie z metalami szlachetnymi radzić i jak budować swoje oszczędności, ale jeśli chodzi o nowe tematy, no to oczywiście mamy na YouTubie i również w tekście na blogu wywiad i tekst o naszym nowym ambasadorze i rozmowa z naszym nowym ambasadorem, czyli z Kubą Błaszczykowskim, o tym, w jaki sposób on radzi sobie z finansami, w jaki sposób, czy w ogóle oszczędzanie, dlaczego jest ważne według niego i dlaczego warto to robić i dlaczego warto również myśleć w tym kontekście o złocie.
Link do filmiku macie tutaj. Wydaje się, że tutaj się powinien pojawić link, w związku z tym bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby kliknąć i zobaczyć. A w tym odcinku to już wszystko. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, który już pewnie w przyszłym tygodniu, chociaż tam jest majówka, a więc może być tak, że trochę nam się publikacja przesunie na tydzień kolejny, ze względu na to, że na majówce wiadomo, że wszyscy myślą przede wszystkim o grillu, a nie o złocie. Zobaczymy. W każdym razie serdecznie zapraszam i do zobaczenia.